Ile R K spala w rzeczywistości? Czy nadaje się na dłuższe trasy? Jak sprawuje się na co dzień i czy lepiej jest dopłacić do nowszej generacji? Odpowiedzi na te pytania znajdziecie w tym odcinku. Po więcej materiałów zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. A teraz przechodzimy już do Golfa. Zanim przejdziemy do pytań zadanych na początku odcinka, to porozmawiamy sobie trochę o egzemplarzu, który właśnie teraz widzicie na ekranach. Jest to poliftingowa R K, która ma jeszcze trzysta dziesięć koni i trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. Mówię jeszcze, ponieważ później Volkswagen zaczął montować filtry G P F, czyli filtry cząstek stałych dla benzyn, które ograniczyły moc siódemki do trzystu koni, jak i również zabrały nam możliwość fajnych przygazówek. Nasza R K została wyprodukowana w połowie dwa tysiące siedemnastego roku, jest w prawilnym według mnie kolorze lapis blue metallic. Jeśli chodzi o wyposażenie, to mamy tutaj dodatkowy system Dynaudio, oryginalne karbonowe lusterka, który poprzedni właściciel sobie przy konfiguracji zamówił i ostatnio jak sprawdzałem w A S O, to kosztowały one siedemset czterdzieści euro. Także nie wiem, czy na miejscu poprzedniego właściciela bym je dodawał, bo trochę szkoda by mi było pieniędzy, no ale Jak już są, to przecież nie będziemy demontować. Również mamy tutaj dziewiętnastocalowe felgi, przez które auto musiało być wyposażone w aktywne zawieszenie D C C, które na co dzień pomaga, szczególnie tryb komfort, ponieważ tryb w trybie race, jak pewnie wiecie, auto jest bardzo twarde. Na przykład na parkingu, szczególnie na parkingu podziemnym, to auto się bardzo ciężko prowadzi w trybie race, a tryb komfort jest właśnie taki akurat do miasta, do takiego komfortowego podróżowania, chociaż wydech dalej brzmi bardzo ładnie w tym trybie. I z takich ciekawych ciekawostek mogę wam powiedzieć, że auto jako nowe kosztowało blisko sześćdziesiąt tysięcy euro, także i to było w roku dwa tysiące siedemnastym. A w dzisiejszych czasach za sześć dych mamy specjalną R K R dwadzieścia, czyli ósemkę na dwudziestolecie R-ki i no trzeba powiedzieć, że jest to ogromna cena jak za tylko Golfa. <laughs> Pomimo, pomimo tak wysokiej ceny i tak nie mamy jeszcze w tej R C Akrapowicza, chociaż nawet bez niego w trybie race R K robi. A więc pierwsze pytanie, czyli ile realnie spala dwulitrowy Golf R w mieście, właściwie w takim naprawdę centrum centrum, czyli gdzie co chwila trzeba się zatrzymywać na światłach, są korki, roboty drogowe, tak dalej i tak dalej. Wyszło nam między dwanaście a czternaście litrów na setkę, aczkolwiek w takim trybie mieszanym powiedzmy, czyli jakaś droga do pracy plus zakupy i tam trochę włóczenia się po mieście, to w okolicach dziewięciu litrów, dziesięciu zmieści, zmieścił się nam Golf i wcale nie oszczędzając w stu procentach tego samochodu, czyli wiadomo, jak się nadarzyła okazja, to jakieś zmiany na tryb race, gdy była na przykład prosta albo jakiś przejazd przez tunel. Wiadomo, jak to jest przy takich samochodach. Jeśli chodzi o dłuższe trasy, to trzeba powiedzieć, że R K w trybie komfort prowadzi się bardzo dobrze i na trasie w naszym przypadku tysiąc kilometrów nie była wcale uciążliwa, tak jakby poprzez swój wydech. A powiem nawet więcej, zdawało się, że czas w Golfie nam szybciej mijał. To może brzmieć dziwnie, ale tak było, ponieważ korzystając tutaj z praw na niemieckich autostradach można było się miejscami pobawić z trybem race i sprawdzać tutaj sobie przyspieszenie od stu pięćdziesięciu do dwustu, dwustu pięćdziesięciu. Jeśli chodzi o spalanie, to wyszło nam osiem przecinek sześć litra dokładnie. I to właśnie nie oszczędzając tego samochodu, czyli tam, gdzie oczywiście można było, to tak średnio jechaliśmy między sto pięćdziesiąt a sto siedemdziesiąt na godzinę, aczkolwiek do tego trzeba dodać wszystkie roboty drogowe, korki, jakieś zjazdy do miasta, żeby zatankować samochód i tak dalej. Także w sumie nam wyszła średnia prędkość około stu siedmiu na godzinę i właśnie spalanie osiem przecinek sześć litra pokazał komputer. Także nie jest to zły wynik na ponad trzysta konne auto sportowe, wręcz jest to według mnie bardzo dobry wynik. No i jak R K sprawuje się na co dzień? Jest bardzo wygodnym samochodem przez swe adaptacyjne zawieszenie, które no, pomaga w tego typu samochodach, szczególnie właśnie w mieście, tak jak mówiłem, w parkingach, gdzie trzeba tą kierownicą operować co chwilę mocno. W naszym przypadku jest to idealny samochód, ponieważ można nim spokojnie jeździć na zakupy, tam odwozić dzieci do przedszkola i tak dalej, i tak dalej. A kiedy trzeba, to można się wyszaleć na autostradzie, mając z tyłu głowy, że koni mechanicznych jest po prostu wystarczająco i przynajmniej dziewięćdziesiąt procent samochodów, które na co dzień widzimy, możemy spokojnie objechać na prostej. Czy ósma generacja jest lepsza? No wiadomo, że nowsze nie znaczy zawsze lepsze i w tym przypadku to akurat pasuje, bo pomimo, że na papierach nowa R K ma więcej koni i więcej niuta, to i tak jest wolniejsza od tej trzystudziesięciokonnej R-ki, którą my mamy, o zero przecinek trzy sekundy bodajże, czyli Y, ósemka ma cztery dziewięć do setki, a ta trzystudziesięciokonna bez G P F-a siódemka ma cztery sześć, czyli tyle, ile ma dopiero wersja R dwadzieścia. Pomimo tego, że jest wolniejsza, to trzeba pochwalić Volkswagena za tutaj dodanie fajnego spoilera wersji Performance, no i oczywiście za Drift Mode, którym charakteryzuje się ta nowa generacja. Aczkolwiek czy jest to komuś potrzebne? No to każdy musi sobie sam na to odpowiedzieć, bo wiadomo, że w warunkach na co dzień to i tak tego często nie będziemy używać, aczkolwiek na pewno może być to fajna zabawka. Ogólnie jeśli chodzi o wygląd, to wydaje mi się, że ta nowa generacja w ogóle była bez serca zrobiona, tak trochę można by było powiedzieć, i jakoś więcej emocji wzbudza jednak ta siódemka. Dzięki za obejrzenie całego odcinka, zachęcam do zostawienia łapki w górę, komentarza, być może z pytaniami dotyczącymi właśnie Erki. I oczywiście zostawcie subskrypcję po więcej materiałów, shortsów i tak dalej.